Reklamy, która nie każe użytkownikowi zejść ze strony, na której przegląda treści, czyli Facebooka, LinkedIna albo innego, tylko potrafi w ramach tego ekosystemu, tej aplikacji, my możemy się tak jakby skontaktować z tym klientem. I takimi najpopularniejszymi lead adsami, przynajmniej na polskim rynku, widzę, że są Facebook lead adsy. No i to jest po prostu jakaś wartościowa treść albo nawet propozycja kontaktu z nami, gdzie użytkownik, gdzie z naszego profilu na Facebooku zaciągany jest adres e-mail, imię, nazwisko. Bardzo często my możemy jeszcze uzupełnić dodatkowe formularze i my albo wyrazić zgodę na przetwarzanie danych i takich, jak mamy takich prawników, no to wypełniamy to wewnątrz interfejsu tak naprawdę reklamy, a na samym końcu możemy jeszcze sobie zostawić jakąś wartościową treść. My możemy generować w ten sposób leady, generując wartościowe treści typu ściągnij e-booka, ściągnij raport, natomiast możemy takimi lead adsami komunikować dużo bezpośredniej, czyli hej, jak chcesz zrobić to i to, to umów się z nami na spotkanie, to opowiemy Ci, jak to zrobić za naszym pośrednictwem, albo gdy im bardziej na reklamie komunikujemy to, że chodzi o temat zrobienia sprzedaży, tym więcej będziemy mieli leadów dobrze, wysokojakościowych. Im mniej mówimy o to, że tutaj tak naprawdę my chcemy pozyskać Ciebie do naszego lejka marketingowo-sprzedażowego, czyli właśnie oferujemy bardzo wartościowy content, ale tak naprawdę niekoniecznie od razu chcemy domknąć sprzedaż, no to będziemy musieli zainwestować w taki proces jak lead nurturing, czyli dodać do tego użytkownika więcej wartościowych treści. Która strategia jest lepsza, zależy oczywiście od naszej specyficznej sytuacji biznesowej. Ja uważam, że lead adsy mogą być skutecznie wykorzystane zarówno do tych takich łatwo dostępnych treści i bardzo wartościowych treści, typu właśnie ściągnij e-booka, zapisz się na webinar, etc., jak również do tych treści już bliżej procesu sprzedażowego, czyli umów się na rozmowę, spotkaj się z nami, a zrobimy darmowy audyt twojej strony, czy audyt twojego procesu XYZ, jeżeli tym się nasza firma zajmuje.
Takie reklamy mogą być zarówno na Facebooku, mogą być na LinkedInie. LinkedIn umożliwia nam dużo bardziej dokładne targetowanie tych reklam per branża, per wielkość firmy, per target. Na Facebooku zazwyczaj wykorzystujemy je z Custom Audience, czyli bierzemy sobie z piksela Facebooka naszych użytkowników, klientów i tworzymy albo lookalike'i, albo jakąś konkretną bazę, na którą targetujemy te reklamy. Natomiast na LinkedInie bardzo fajnie możemy sprofilować pod konkretną branżę, pod konkretną wielkość firmy, pod bardzo, bardzo wąski target, jeżeli sprzedajemy B2B, ale i w tym, i w tym wypadku powinniśmy połączyć to albo Zapierem, albo jakąś inną technologią typu Integromat z CRM-em, aby automatycznie wypełniony lead trafił do handlowca i ten skontaktował się z nim bezpośrednio. Ostatnio, no może nie ostatnio, bo chyba w 2019 pojawiły się również lead adsy w Google, czyli nawet w wynikach wyszukiwania Google'a my możemy sformułować taką reklamę, która spowoduje, że klient na tym SERP-ie, czyli Search Engine Page Result, na stronie wyników wyszukiwania, czy wewnątrz reklamy bez przechodzenia na naszą stronę, będzie mógł zostawić te dane.